W tym odcinku.
O, policja!
Under arrest? Złapali mnie w koszu.
Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w grze Schedule One. Pamiętajcie o playliście, która jest w opisie i lecimy dalej z tematem.
Ja obcinam.
Ty obcinasz, proszę tylko mi nic nie obcinać. Ta piłka.
Nie obiecuję.
Bo my się będziemy przenosić, jak wiecie, w poprzednim odcinku udało się kupić nowe miejsce i już nie będziemy w tym motelu musieli mieszkać.
Tyle, co mogłam, to wzięłam. Ty musisz wziąć teraz weź to.
Co?
No, musimy się przenieść. To weźmiesz cokolwiek?
Jak się to przenosi?
Długo tym, lewym, prawym.
Ach, weź wszystko, co się da.
Dobra, weź jeszcze umywalkę da się?
Nie da się niestety.
A łóżko?
Tak?
A lampę?
Tak.
Dobra, wychodzimy.
Ja mogę pokazywać pieniądze wam. O kurde. Czy okradliśmy tę biedną kobietę, która nam wynajęła ten pokój? Nie wiem. Ty, dobra, gdzie tu się wchodzi?
Tu, chodź.
A, to tak z tyłu, takie tajne przejście, mówisz? O, fajnie tu, fajne widoczki pewnie, no, tutaj na o, ale to już jest progres. Tu tak może.
Kurczę, nie da się ich tak położyć przy sobie.
Telewizor, najważniejsza rzecz ostatecznie. No to jak tu są łóżka, to tu musi być. Ja, ale jak fajnie, patrz! Jak urządziłem tutaj nam mieszkanie. No nie podoba mi się, że mam osobne łóżka, no ale już trudno.
Mamy razem, to jest jedno.
Podoba mi się to mieszkanie.
Naprawdę ładne mieszkanie.
No czekaj, tu znalazłem budę telefoniczną, wujek dzwoni. Dobra, a skąd wujek wszystko wie, co my mamy? To jest. Teraz jakiegoś dealerem musimy pogadać, żeby nasz towar rozprowadzać. Masz już gotowy?
Tak, jest gotowy.
No to bardzo dobry pracownik z ciebie. Ty, czekaj, mogę tu wskoczyć? Tu się dało skakać przecież. Chyba że na schodach się nie da, ale jestem teraz na poręczy. Dupa tam, a nie skakanie. Na shifcie się szybciej skacze. O, jestem, wszedłem gdzieś, gdzie nie powinienem być. Tu na... Dzień dobry. Dzień dobry. Widzisz mnie?
<laughs>
Będę się podglądywać.
Czy mogę poprosić o zasłony?
Siema byku, znamy się, może chcesz coś ode mnie? Free sampla chcesz? Masz jednego free sampla. 90% szans, że mu się spodoba. I to jest, no i to jest klient. Mogę cegłą rzucić w samochód. No i nic to nie dało. A mogę w kogoś rzucić i coś mu się stanie, bo to w końcu cegła. Chyba nie. A mogę wbić na policję? Dzień dobry. Policji nie ma w środku.
Chcesz deskorolkę, żeby szybciej jeździć?
Gdzie masz deskorolkę?
Tutaj przy mnie, jak ja stoję.
Chyba szukam cię. A, tutaj. Halo, dzień dobry. O kurde, siema byku, za ile?
75 najtańsza.
Chip, no dobra, niech będzie chip. Pokazuj, co tam masz dla mnie. O kurde! Ja się widzę teraz!
O!
Ja siebie widzę! O kurde, jak jestem szybki! Jest piękne. Mogę wpaść do wody? Nie mogę, zablokowało mnie na chodniku. Policja już zaczyna tu wyłazić. Dobra, tutaj niby gdzieś gościu ma być. A tutaj czeka. Siema, a ty jesteś kobietą. No nie, to mi tam nie robi. To ty jesteś. Dobra, dziękuję. Jakoś pur marihuana ona jest. Czemu ona jest pur?
No bo to jest ta, która Pestycydami została zasiana.
A, przejdę tędy? Ty, a mogę... Jak to jest Tony Hawk? Kurde, co ja robię? Jakie triki powinienem jeszcze robić? Dobra, dobra, zejdź z tego. Biegnę do domu. Dzień dobry, przyszedłem do domu.
No ale musisz pieniądze zacząć zostawiać.
No dobra, to idę znaleźć jakiś bankomat. To już się robi noc, więc jak mnie okradną... Czekajcie, bankomat. Tutaj widzę bankomat. Depozyt. 500 ci tam wrzucę.
Dobra.
Masz 500 na koncie.
Dziękuję.
Korzystaj. Ja ci muszę wydzielać.
<laughs>
<laughs> Biegnę w takim razie zrobić zadanko z jakimś gościem w motelu.
Dobra.
Czy to jest... <gasps> Tak, to jest chyba pracownik, znaczy chłop, który chciał dla nas pracować, wiesz? Knock, knock. Siema Benji. Czy chcesz dla mnie pracować? Jasne. Za $500?
Nie stać mnie.
No nie stać mnie, a poza tym bo po gotówce. I 20% za każdą sprzedaż.
Co?
Ty chyba jesteś jakiś nienormalny. Ja cię zdzielę, kurczę, zaraz... Dobra, nie będę cię bił. <laughs> Idę zobaczyć ten stary pokój. Piękny jest.
Może zrezygnuj z niego.
Babo, babo. Where is my room? Nie, no, offer deal. Mogę jej dać... Dostaniesz to. 70% szans sukcesu, a dam 69. Dobra, próbujemy. O, o, policja! O, a, a, a! <laughs> Ja się wystraszyłem! Nie, nie mogę wejść! A. Jestem aresztowany! Znaczy gonią mnie.
Uciekaj, nie do naszej bazy tylko.
Co nie do nas? <laughs> Nie, to jest problem. Chyba nie wiedzą, gdzie jestem. Dobra, w kiblu się schowam.
Albo w kosz na śmieci.
<laughs> Ja się przestraszyłem. Ja chciałem jej sprzedać, to ją w pysk walnąłem. O, oni tu są. Jakieś strzały słyszałem znowu.
Stary, naszą miejscówkę sprzedajesz.
<laughs> Jak dostała w pysk. <laughs> To jaka muza jest? Ja muszę zobaczyć, co tu się dzieje. Tu ktoś jest? O! Wy jeszcze mnie szukacie? Mam nadzieję, że nie.
O, policja mnie goni.
To uciekaj.
Ale Jezus Maria, zaraz, że chciałam przejść.
Gdzie ty jesteś?
Daleko.
Ale serio cię gonią?
Tak.
A co zrobiłaś?
No chciałam przejść. Schowałam się w śmietniku.
Okej, no dobra.
Under arrest? Złapali mnie w koszu.
O nie! I co teraz?
Nic, bo ja nic nie miałam przy sobie, śmieci tylko sprzątam.
Okej. Dobra, stać mnie teraz, żeby tego Benjiego zatrudnić, więc spróbuję jeszcze raz. Benji, chcesz pracować dla mnie jednak? Dostał 500 i zadowolony. I 10 musi dostać towaru ode mnie. Dobra, masz to, masz to. Okej, dobra, dałem gościowi jakichś klientów. Dobra, no to on teraz dla nas będzie pracował. My już teraz możemy zbierać śmieci.
<laughs> O, wyszedł z domu, będę go śledził, czy na pewno dobrze pracuje. No, ja sprawdzam, czy ty dobrze to robisz. Dobrze, udało się. Policja jedzie, uważaj.
Wiem, już uciekam stamtąd.
Ja mówię do mojego kolegi nowego.
A.
Mixing station teraz trzeba kupić. Idę zobaczyć, czy ten gościu też sprzeda jakiś mixing station.
Na pewno, ogólnie on jest chętny na współpracę.
Siema. No, to bardzo dobrze. Ale pewnie jestem ślepy. Jest mixing station. Za $500 on chce. Co wy macie z tym, że z gotówki nie chcecie? Od kiedy? Dobra, max, wyrzucam wszystko na kartę. Teraz mnie bank tutaj zaciupie i tyle było w temacie.
Bank się spyta, skąd takie pieniądze masz.
Purchase, dobra, mamy mixing station. A on się mnie pyta, co ja robię i dlaczego ja robię. Ja jestem rolnik ze Polski. Polska, słyszał pan? Polska. Polska. Polska górą.
<laughs> Może da zniżkę dla Polaka.
Dobra, idziemy ci postawić to mixing station.
Zaraz coś. To wywal telewizor, no.
No co telewizor wywal? Ja wiem, że za darmo, ale dobra, stawiam na razie tu. Jak tu jest Thermomix? Zobacz, Thermomixa ci kupiłem. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona.
<laughs> No.
<laughs> Piękny. A może będzie... Co?
Podejdź do mnie. Uwaga, zaraz zobaczysz.
No co? O! Ej, nie bij mnie!
<laughs>
Ej, tutaj leży. Leżało tutaj.
Panie, możemy klepać ludzi.
To leżało na ziemi?
Tak? No nie kupiłam tego przecież.
No to dawaj, bijemy się. Kogo bijemy? Kogo nie lubimy?
Policji.
Tutaj ja tego nie lubię, bo jest goły. I ma rondel. <laughs> O, on ma nóż!
<laughs>
Gościu. Dobra, leży. Chociaż jest ciężki chyba. Ej, no klikam podnieś i on mi się... Mam kolegę. Chcesz go... Pani policjantce rzuciłem kolegę.
Ty jakie majty.
Uuu. Proszę pani.
Ej!
O, jak cię złapała!
Ale ja nic nie mam, spokojnie. Ja mam przy tobie tylko śmieci. Ale oni mnie ciągle łapią.
Wbiliśmy nowy poziom. Zaczął się nowy dzień. O, odblokowaliśmy nowy region. I to jest dobra informacja. Coś tam ktoś chciał, ale ja się olałem temat. Deal 4, nie, za 180. Chociaż powinienem tutaj tak fine. No teraz mogę ci dać, dobra. To zaraz pójdziemy do gas station.
Dobra, ty idź do gas station, ja klasycznie tutaj idę ten. Wywalać śmieci, kupować nowe rzeczy.
Się uczę na pamięć tej mapy, już wiem gdzie, co i jak. Dobra, ty, complete deal. I chciałeś 4, nie? To masz, chociaż tak po taniości ci takie dobre sprzedałem. Dobra, gas station. Gdzie było gas station? Ja kojarzę, gdzie było gas station, ale nie pamiętam, gdzie było gas station. Tam jest gas station.
Shut up about.
Gas station.
Shut up about.
Gas station. Siadaj. Jadyma. Dobra. Widzę. Ole z górki! Dawaj! I siups. Chcesz pączka?
Pączka?
Pączka? Nie, to nie. Co wy chcecie tu od nas? Coś mogę kupić. Mogę banana, serio, mogę pączka kupić, banana.
To dla policji może?
<laughs> <laughs> Banana czy pączka?
Zależy, czy pan, czy pani policjant.
Ej, łóżko można kupić za 150.
Przestań łóżko dokupywać.
Ale na stacji benzynowej łóżko? A, bo ja mam kupić mixing. Chili powder będzie? No jest chili w sumie. Ale zablokowane. Ale my serio, ja pączka kupiłem i ten pączek będzie mieszany. Będziemy mieli pączkowe towary.
O, mam robić pączki.
Pączki z zawartością, tak.
Wesołe pączki mam robić.
Wesołe pączki. Tłusty czwartek na okrągło. No co, no co?
Ej, ale to jest takie idealne, no bo wiesz, jakby zjesz trochę, a wiesz, masz ochotę na więcej od razu i tak konkretnie oprócz cukru, to jest gorzej tak naprawdę.
No tak.
Najgorsze połączenie robimy. Tutaj wszyscy umrą.
Jesteś w domu?
Tak.
Masz coś dla mnie?
Tak.
A tu jest w ogóle nasze życie gdzieś? Ja mogę cię pobić na...
Może nie w momencie, kiedy robię coś z towarem. <laughs> Przestań mnie bić.
Przepraszam. A ty tego pączka to chyba tu mogę ci wrzucić do Thermomixa od razu. Tak, masz pączka w Thermomixie.
Ale to nie mam teraz
Ale co, mogę to tutaj? Nie, tego tu się nie wrzuca. To się wrzuca... Co tam musi wrzucić wtedy?
no, towar.
Dobra. 5, nie, 5 za 270. Dobra. Afternoon. Dobra. A ty? Ile chcesz? 4? Nie. 235. No i super. I afternoon. No i tak się robi interesy. Dobra, to ja już idę się...
A ja muszę, kurde, siedzieć w domu i tylko ten.
Nie musisz.
Ale ty nie wyrabiasz, nie wyrabiamy się, bym powiedziała, jakbym ja jeszcze miała zacząć latać i sprzedawać towar.
Oj to. Czekaj, bo tutaj sprzedaję. Masz tu, dostaniesz różne rodzaje. Ciesz się, kolego. Super, zadowolony. Skrzynią dostałem. A nie ma już go. Poszedł sobie. Gdzie jest mój drugi klient? Przede mną. Panie klient, masz pieniądze, to dawaj. Cyk, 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 cyk. Dobra. No i tak, to my się rozumiemy. Właśnie muszę sprawdzić, jak tam nasz pracownik. Czy on ma pieniądze dla mnie? Benji. 433 dolary ma dla nas.
O kurde.
Biorę. A gdzie teraz jesteś?
Biegnę do domu.
A co robiłaś?
I sprzedawałam <laughs> śmieci. Sprzedawałam śmieci.
Oczyścisz to miasto, dostaniesz jakiś tam medal od burmistrza. Dobra, czyli dalej nie wiemy, co tu się wrzuca do Thermomixa.
No to się wrzuca.
A to od razu. Siups i po sprawie. To tam mało, mało towaru bym powiedział. Ja pokaż, jak tutaj coś robisz.
No i teraz ja tutaj biorę i mam... Ojejku, będą pasowały kwaśne?
No, kwaśne pączki. No nie jadłaś nigdy kwaśnego pączka? <laughs> Nie wiem, no zobaczymy. Dawaj, kwaśne pączki, hit sezonu. I zrobione.
Robi się. Rozrobiło się.
I co teraz?
Nie wiem.
Co to znaczy, że nie wiesz?
O jest, teraz. No dawaj, to sprzedamy to jedno.
Powstało coś połączenia pączka i tego czegoś i to jest za $50 mogę to sprzedać.
O kurde.
Dobra, daję, że mamy to na sprzedaż.
A to się opyla?
No $50 my obecnie sprzedajemy za 38.
No tak, ale pączek też coś kosztuje.
2 dolary chyba.
No i 35 za...
No to 13 zarabiamy na tym. A za ile zarabiamy
Na śmieciach? Nie wiem nic.
na śmieciach? To no na pewno bardzo dużo zarabiasz. Za 4 to chcę 235. Jak się nie zgadzasz, dobra. To nocą.
No musisz się prześlizgnąć.
A gdzie to? Ale to daleko jeszcze. No ale dobra.
Uważaj na siebie.
No i tam, i tam. Co złego może się stać? O, policja! Wujek! Dobra, wujek, kurde, teraz jest słaby moment. Masz, okej. Udało się, wracam. Chcę wstać o 6. Czemu nie mogę wstać o 6, no? Ale będzie poziom, na stówę będzie poziom.
Dużo. I co teraz odblokowujemy?
No drugi ten, ale... A.
Wiagrę! <laughs>
<laughs>
Powiem, mój biznes się rozkręca. Mój biznes się rozkręca. Weź jakichś klientów do domu zaproś, no.
Nie, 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 nie licz na to.
Do wujasa trzeba zadzwonić, żeby nam wysłał i to jest już więcej trzeba zacząć. Ile masz gotówki przy sobie?
Gotówki? Bardzo dużo, 700.
290 zapłać wujasowi w tamtym miejscu.
Dobra. O, dużo rzeczy możemy teraz sprzedawać. Wujas. Znaczy to nie jest wujas, to jest tam chłop od wujasa.
To ty, wujas jest drugi, no.
Drugi wujas, to same wujasy, rozumiem.
No.
290 mam mu zapłacić?
No.
Ciebie coś chyba. Dostanie tipa, 291 mu dam.
Ty nawet nie wiesz, ile ja tu towaru już też szykuję.
Dobra, oni teraz, no, muszę w razie wywalić te pączki, bo ja mam tylko jeden produkt, a oni chcą ciągle te pączki kupować. Nie mam tego na sprzedaż.
Serio?
A.
To ja mogę przestać robić...
Nie no, oni po prostu, bo to zaznaczyłem, że ja to mam na sprzedaż.
Ale ja mogę czekać na to, ja mogę czekać i robić pączki, jakbyś chciał.
No to ja pobiegnę, kupię pączki. O, bo ktoś chce 5, czekaj, ktoś chce 5. Kurde, źle pojechałem. Gdzie ja jestem? Tu nie ma pączków. Zgubiłem się. <laughs> No nie, no dobra, jedziemy. Ty gościu, ty tak wolno jedziesz, że trzeba kupić lepszą deskę, bo ta zwykła deska to jest taka deska...
No to możesz kupić lepszą.
Czekaj, zaraz już jadę tu po świecie. Szukam. Tu jest chyba stacja. Czemu tylko na stacji są pączki, to nie wiem. Dobra, dawać pączki, bo spałuję. Ile pączków masz? Add to cart. 20 pączków kupuję. A chcesz jakiś produkt ode mnie? Low standard, co to dostaniesz? Dobra, sprzedałem jakiś syf. Biorę pączki, jadę do ciebie. Mam pączki. Dobra, pączki zaraz ci wrzucę do Thermomixa, będziesz sobie miksować. Siema Thermomix, masz tu, o kurde. Dobra, ja zacznę to robić, wiesz?
Dobra, rób, rób. Gdzieś tam powinny być.
A jak to się robi? Wrzucam pączka i wszystko razem wrzucam.
Wrzucasz pączki w liczbie mnogiej. Wszystko razem, tak. I tam miesza to się.
A, bo tu jest 4 na... Ale to muszę po 1, 1, 1, bo ja mam wrzucić 14 rzeczy, ale to rozumiem, że mogę wrzucić, przepraszam, byle co? Nie wiem, zobaczymy zaraz, co tutaj z tego wyjdzie. I ile tego wyjdzie. Start. 38 sekund to się będzie robiło, o pani. Zrobiły się tutaj. A, muszę to zapakować w sumie. Cyk, zamykamy, cyk. Tak się, kurde, biznes kręci, moi drodzy. A wy co? A wy dalej filmiki na internetach oglądacie. A tu się prawdziwe kokosy kręci. Muszę zobaczyć, jak tam nasz dealer, jak on se radzi. Dobra, panie Benji.
Bo spały dostaniesz, dawaj pieniądze. Tylko 285? Coś słabo ci idzie, Benji. Psie do mnie, psie, se uważaj.
A tu w majtach ktoś siedzi. Robię sobie tatuaż.
Jaki?
Piękny tatuaż.
Jak tu się wchodzi? Tam jest wejście chyba. A ten jak patrzy przez szybkę. Nigdy się nie będzie stać na takie samochody, byku. Sorry bardzo, ale taka jest prawda. Dzień dobry, ja chcę kupić samochód.
Kupujemy samochód?
No zaraz ci powiem, ile kosztują. 5000 najtańszy.
O.
Najdroższy 40. No to kiedyś, moi drodzy, to będzie na wszystkie kup. Ja wszystkie kiedyś wykupię. Ten gościu splajtuje przeze mnie. Ale tutaj naprawdę nikt nie chce gotówki. To nie da się powiedzieć wtedy na fakturę drożej. Dzień dobry, co mi masz na sprzedaż? Property. I biznes możemy kupić biznes! Tak!
Biznes?
Pralnię za 4000 można kupić, za 50 tysięcy możemy kupić tako. Myjnia za 20 i Poczta Polska za 10 tysięcy. O, i teraz mamy zadanie, że mamy uzbierać 10 tysięcy. No, to jest dopiero zadanie.
A sprzedajemy coś jeszcze oprócz ponczurów?
No i te zwykłe tam sour, pączury i sour.
Ja nowe jakieś zrobiłam.
No to dobrze, jestem bardzo zadowolony. Słyszałem strzały, dobra, ja muszę iść niestety.
Powodzenia.
Chociaż się boję. Jak mnie policja szczapi, to na szczęście mam tylko jedne, to może nie znajdą.
Uważaj.
Boję się. Dobra, biegnę. Tutaj powinien być. Dobra, jest gościu. Masz. O, policja! Uuu, może tędy pójdę, może tu się da przejść jakoś. Dobra, cisnę. Trudno. Huzia na Juzia! Nie, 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 nie ma mnie tutaj. Nie widzieliście mnie nigdy. Co tu się stało? Co to za przemeblowanie? Powiesz mi? Co tu się wydarzyło?
Nie ma miejsca tu już, no.
My już 6000 mamy zarobione, ale tylko ogólnie chyba od początku. No bo ja nie mam takich pieniędzy. Ile ty masz przy sobie? Ile masz przy sobie?
Ja zaraz ci powiem.
Teraz. Ci nie ufam. No to trzeba uzbierać w tym momencie na większą chałupę, bo to, co tu się dzieje, to jest tragedia. A ja bym chciał czasem, kurczę, zaprosić kolegów i co? I gdzie oni przyjdą? Co ty za krzyż w ogóle masz? Teraz chyba dopiero zauważyłem. Skąd ty masz ten krzyż?
A, nie widzisz?
To jest...
To jest mój tatuaż.
Ale to jest tatuaż twój. A to nie jest krzyż, to jest miecz.
Tak, i to jest miecz, to jest miecz.
Bez latarki lepiej cię widać. No tak, dobra, masz piękny, piękny miecz. No, ale moi drodzy, jak widzicie, biznes się rozwija. Niedługo 10 tysięcy będzie już zarobione łącznie, jak rozumiem. Może w końcu kupimy coś lepszego, więc jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Od nas to tyle.
Trzymajcie się, pa pa!